Emocje wspaniałe, jest to podsumowanie, jest to kawał historii naszych przodków, dziadów, rodziców, takich, tak jak i naszej pracy na rzecz bezpieczeństwa, rozwoju naszej miejscowości i nie tylko, rozwoju naszej bezpieczeństwa gminy, bo nasza O S P bardzo prężnie działa. W bieżącym roku mamy największą ilość wyjazdów do różnego rodzaju zdarzeń na terenie gminy Choroszcz. Dysponujemy bardzo dużym potencjałem, mamy bardzo nowoczesny sprzęt dzięki samorządowi gminnemu, powiatowemu, wojewódzkiemu, a także budżetowi państwa. Modernizujemy to i dlatego też możemy się rozwijać. Ochotnicza Straż Pożarna w takich miejscowościach jak nasza, która jest bardzo dużą miejscowością, to jest około trzech tysięcy mieszkańców, to nie tylko stricte gaszenie pożarów i inne zdarzenia. Staramy się rozwijać i pomagać w rozwoju kultury, jak i również organizujemy różnego rodzaju festyny, pikniki i innego rodzaju dla mieszkańców uroczystości.
W województwie podlaskim jest niewiele takich jednostek, które aż tyle lat funkcjonują. Ja ponad już pięć lat jestem w samorządzie województwa podlaskiego i mogę z pełną stanowczością stwierdzić, że to jest jedna z najprężniej działających właśnie jednostek w województwie podlaskim. Jest mi niezmiernie miło, że jestem jej członkiem, członkiem wspierającym. Często właśnie są pierwsi właśnie w miejscu zdarzenia, bo są naj, najbliżej i za to jesteśmy im bardzo, bardzo wdzięczni. To oni właśnie ratują mienie okolicznym mieszkańcom, a często nawet życie i zdrowie. I za to im się należy nasze uznanie i szacunek.
Tak, dzisiaj mamy wspaniały jubileusz w Klepaczach, dziewięćdziesiąt pięć lat jednostka już funkcjonuje. Cieszymy się, że w coraz lepszej kondycji, coraz lepiej wyposażona. Jest tutaj wielu strażaków ochotników i dlatego ta jednostka, e, można powiedzieć, jest jedną z lepszych w gminie, jest jedną z trzech, która jest wpisana do K S R G i zawsze na tą jednostkę możemy liczyć. Położenie jednostki w Klepaczach e, jest takie, że wielokrotnie wyjeżdżają także poza granice gminy Choroszcz, czy to Białystok, czy gminy ościenne, więc e, zawsze służą, cieszą się dobrym zaufaniem społecznym, a ich profesjonalizm to potwierdza i dlatego jesteśmy dumni, że mamy taką jednostkę.
Po dwadzieścia sześć lat jestem w zespole, a nasz zespół już będzie właśnie za rok obchodził czterdzieści lat. A ponieważ to było na początku, to było y, Druhny Samarytanki, a potem to się przekształciło w zespół Klepaczanki. I nasza działalność polega przede wszystkim na śpiewaniu, na prezentowaniu y, pieśni strażackich, również nie tylko ludowych, bardzo stare niektóre pieśni.
Między innymi takie Druhna Samarytanka, Nie zatrzymuj żony męża, takie to są typowo strażackie piosenki.
Jesteśmy bardzo dumni, wspieramy ich właśnie w swoim budżecie województwa podlaskiego i wspierać będziemy, bo to jest no, ważna sfera naszej działalności społecznej.
Cieszymy się, że właśnie tak wiele osób, tak wiele przyjaciół Klepacz, jednostki w Klepaczach jest tutaj z nami, świętuje to i już dzisiaj wiemy, że z tego miejsca możemy zaprosić za pięć lat no, równo obchody stulecia.